Witam w kolejnym odcinku, a tu już chyba 9. odcinek serii Zagrajmy w Lionheart Legacy of the Crusader. Już myślałem, że ktoś to jest. A i sorry za poprzednie odcinki, za poprzednie chyba dwa odcinki, które były strasznie krótkie. Naprawdę, przepraszam, ale dobra. Teraz tak, pójdziemy, <laughs> w którym kierunku tu pójść? Dobra, nie będę taki. Dobra, mogłem jednak być taki i pójść w drugą stronę. Słabi są. Następny. Tu widziałem kasę. Co? Ona znika. Coś tu jest, a nie ktoś tu jest. Przepraszam, fail. Strzały rzezi. Dodam do ekwipunku. Weźmiemy. Czekajcie. To braliśmy to, co tu jest. Tak. Dobra. Boję się tam iść. Czekajcie. Dobra, tam nie ma jeszcze końca mapy. Czy wy też macie wrażenie, że ten... A, oczywiście zapiszemy. <laughs> Ja to już wiadomo. Mam chyba obsesję na punkcie zapisywania, ale to wszystko dla dobra. I znowu usunąłem. Ja wiem, że za dużo zapisuję, ale muszę. Nie. Uruchomiona została pułapka, która nam aż 10 HP zabrała. Zobaczmy, czy widzimy tu wroga. What? Niemożliwe. Jakby co to ja tu trochę słabo widzę. Od razu mówię, bo ten, jakby to powiedzieć, najpierw pójdziemy tędy. Jakby to powiedzieć, nie wiem naprawdę. Jak gra nas obdarowuje czymś, to znaczy, że nie jest to nic dobrego. Co to? Jejku, zagubiłem templariusz. Ach, moja głowa. Ci przeklęci złodzieje zaatakowali mnie i zostawili tu na śmierć. Jest ich wielu, lecz z twoją pomocą na pewno uda nam się wywalczyć sobie drogę na powierzchnię.
Złodziejom by się to nie spodobało. <laughs> Dobra. Wspaniale. Zgładźmy ten szumowiny. Sorry, ale czytanie nigdy nie należało do moich mocnych stron. Okej. Gościu, idziesz? Idź, spokojnie. Fajnie, idziesz. Dobrze, że poszliśmy tędy, bo sprawiliśmy sobie kogoś. Dobra, ja nie będę na niego czekał. Mam go gdzieś, gdzie on pójdzie. My na pewno pójdziemy tędy. A, okej, nie zauważyłem, że tu koniec mapy. Wy na pewno tego nie słyszeliście, ale to był taki jakby... Nie wiem, jak to nazwać. Widzicie, szkielet. Coś się... Aha. Co ma robić twój towarzysz? Nic. Aha. Okej. Dobrze, że nam niczego nie zabiera, nie? Czekaj. Owszem, mógłbym go zwolnić, ale nie. Zombie. Jeju, co za miecz. Ten miecz na niektórych naprawdę jest bardzo dobry. Ja pewnie coś tutaj przegapiłem. Znowu coś. Może byś tak pomagał bardziej, co? Gościu. Co? A woda, <laughs> dobra. Wody się przestraszyłem. Ja tam na razie nie idę, dobra? What? Nie kumam już. Dobra. Na razie przeszukamy wszystko to. O. Dobra. Kasa nam prawie znikła. Wiecie co? Ja trochę przyciszę. Oczywiście sobie. Teraz pewnie za cicho. I znowu słyszałem szkieleta. Co to? Dzięki.
Wreszcie mi pomogłeś. Wiesz, gościu. I ja jestem ci za to wdzięczny. Ale... Cóż, nawet czekajcie. Opiera się interakcji. Czekajcie. Co to było? Aha. Otrzymuję 70. Aha. Nie udało się utrzymać duchowej many. Pytanie brzmi, co to było? Ja chcę poszukać tego czegoś. 28 sztuk złota. Trafia w słaby pancerz. Dobra. Nic tutaj nie zobaczymy. Nie wiem, czy wolimy te stwory, czy nie. Czekajcie, pójdziemy. <laughs> Dobra, pójdziemy w tą stronę. A zombie to tam. Dzięki. Dzięki, że chociaż trochę pomagasz. Więc ciebie byśmy rady nie dali. Duże drzwi zawsze kojarzą mi się z czymś złym. Co? Jesteśmy chorzy? Choroba spowolniony. Tak myślałem. Wiecie co? Zapisz grę. 6. Boję się. Otwieramy drzwi. Możesz, gościu, wchodzić? Tak, wiem. Pewnie znowu straciłem synchronizację. Wow. Miałem rację. Zawsze świadczy o czymś złym. Ile to ma HP? Co? Gościu! Co my ci zrobili? Co my ci zrobiliśmy? Pytanie, jak wrócić?
To wygląda jak horror. Dobra. Wiem przynajmniej, jak wrócić. I wracam, wiecie co? Wracam. Mam wszystko gdzieś. Co się stanie, ale ja wolę wracać, bo się boję. Jakaś miksturka? Nie. Żadnej miksturki nie mamy. 394. Czekajcie, miecz. Ten miecz jest słaby. My mamy tego. A, słaby miecz. Dobra, znowu słabe miecze. Wiecie co? Znowu musimy czekać. Ja jednak tam nie wchodzę, rozmyśliłem się. I wchodzę, wiecie gdzie? Wow, klatki, klatki, klatki. Sorry, straciłem synchronizację pewnie. W sensie na filmiku. Dobra. Ale tak, to jest jeden z dłuższych odcinków. Musicie mi wierzyć. A pytanie, dlaczego tamten nas... Czekajcie. Zapiszę może? Czekajcie. Aha, automatycznie zapisał. A tutaj, dobra, dobra, to anuluj. Jak tutaj automatycznie zapisało, to dobrze. Co to za miejsce? Oczywiście zamknięte, poczekajcie. Otwieranie zamków. Od razu się udało. 18 sztuk złota. Wiem, że zbliżamy się do jakiegoś potwora. Skąd to wiem? Coraz częściej krzyki, co oznacza, że zapiszemy. Jejku, ja już się tak boję. <laughs> Żartuję, oczywiście nie boję się, ale raczej boję się o życie. Pułapka? Zadaje obrażenia. A, ta. A ktoś mi może powiedzieć, jak te pułapki się odnajduje? Bo ja jestem tutaj ciemny. To będzie dłuższy odcinek. Dużo dłuższy to nie, ale dłuższy to wystarczy. Coraz więcej korytarzy odkrywamy. Jesteśmy bardzo blisko.
Czekajcie. Jak rozpoznać pułapkę? Oto jest pytanie. Pułapki ja tu nigdzie nie widzę. Moglibyście mnie ostrzegać, co? Znowu. Takie dziwne krzyki. Wy tego nie słyszycie, wiadomo dlaczego, bo... Sorry. Ten... Bo wy... Ten... No. Czekaj, wrócę. Czekaj, czekajcie, jeju. Fail. Bo zostawiłem many. Dobra. Możemy iść dalej. <laughs> Boję się. Czekajcie. Coraz większe rozwidlenia dróg. Tutaj nie idę, bo tutaj widać, że coś jest nie tak. Okej. No comment. Dobra, to był tylko... Z nimi sobie poradzimy. To jest pułapka. Znowu. Nie no, sorry, teraz ich rozpoznaję akurat, bo oni są ten. Ale tych... A, to jest pożeracz jakiś. Dobra. Gratuluję. Zabiliście mnie. Widzicie? Jak zapisywanie... No, automatycznie. Fajnie. Wczytaj. Mam nadzieję. A, dobrze. To. Widzicie, jak zapisywanie ratuje skórę? Życie znaczy. Się. Dobra, żegnajcie. Mam pytanie, ile będziemy razy wczytywać? Już dwa razy zginęliśmy. Teraz pójdziemy tędy.
Dobra. Kasa spadła. Ma ktoś miksy lecznicze? Co to? Znowu? Miejmy nadzieję, że od czekania nas nic nie zabije. Ja wolę czekać do końca HP, wierzcie mi. I pogadać o czymś. Dobra. Aha, fajnie. Nasza postać jest silna na infekcję. Dobrze, bardzo dobrze. Bo w innym wypadku... Nie. Nie. Błagam, nie on. Kasa. Pułapka? To jest chyba pułapka, ale... Chciałbym się przyjrzeć temu czemuś. Z tym, że przybliżyć kamerę, ale nie umiem. Wierzcie mi, to nie jest takie fajne, jak się boisz i ktoś cię zabija. Wiemy, że tutaj lepiej nie iść. Wiemy, że tam lepiej nie iść. Wiemy, że tutaj już nie da się dalej iść. Czyli... Wiecie co? Ja chyba będę wracał, nie? Czekajcie, mapa jest? A patrzcie, nie wiedziałem o tym. Nie wiedziałem, że jest mapa. Wow. Mapa świata może. Cześć. Wychodzi się escape? Tak, dobrze. Bo już się przestraszyłem. Ale nie wiedziałem, że jest mapa nawet. No bo... To ja. Jejku, już się przestraszyłem. A boję się tych zombie.
I ja już zaraz będę się z wami żegnał. Czekajcie. Od razu mapę sprawdzimy. Wow, ale dużo odkryliśmy. No, przez kilka odcinków to naprawdę bardzo dużo. I ja chyba już będę wracał, wiecie? I pójdziemy do tamtego rozwidlenia i będzie fajnie. Nie? Ale póki co zapisuję. Coś mi się gra przycina. Coś mi się naprawdę gra przycina. Czyli... Sorry, ale stracę synchronizację pewnie za chwilę. Znaczy, stracić już straciłem na odcinku. Znaczy na filmiku, nie? Wiecie, o co mi łazi. Idziemy. Tak, idziemy, idziemy. Czekajcie. Już myślałem, że to złoto jest. Dobrze. To wiecie co? Akurat zakończyliśmy odcinek tam, gdzie zaczynaliśmy. No to ja zapisuję, który już raz dzisiaj. Raczej dzisiaj w tym odcinku. Dobrze, zapisywanie gry. Okej. Moje krzesło oczywiście hałasuje. To ja się już będę z wami żegnał. W następnym odcinku pójdziemy w tą stronę. Wiemy, że lepiej tam nie iść. No i cóż, mówił do was KAMILSVR. Jak tu widać, nie? No to do usłyszenia, cześć, do następnego odcinka. Nie wiem, jak to wyjdzie. Wiem, że wrzucę to nie wiem którego, wiem, że te poprzednie te od czwartego do któregoś, chyba do piątego wrzucam pierwszego, ale resztę to już wam nie powiem, bo nie wiem. No to już mówię, żegnam się z wami, oto cześć.